Dzisiaj gramy w Stumble Guys. Mamy oto taką fajną, legendarną pandziulkę i powiem wam, co dzisiaj nowego dodali. Dodali dzisiaj takiego szkieletorka, taką królową, anioła, taką Stumble Love i dodali jeszcze chyba tego anioła i tą panią Kloss.
Nie, nie, do... Nieprawda, nieprawda.
Zobaczycie teraz trzy gry, które spróbuję przejść.
Oszukuję. Te dwa, ten anioł.
Ale tu się nagrywa dźwięk. Tu się nagrywa dźwięk. Dobrze, lecimy. Jungle Roll na początek. Super.
I użyć telefon w szkole. Stumble Guys. O, zjebie.
Dobra, lecimy. Antek, chodź. Dobrze.
Chodź.
Teraz otwórz drzwi, bo ja tu gram. Dobrze. Lecimy. I myślę, że mi się uda. Jeśli nikt nie przeszedł, to może mi się uda. Naprawdę. A jakbyście chcieli wiedzieć, to jest nowa animacja i emotka do zdobycia za darmo przez jeszcze sześć dni. A to jak tu widzimy, inni gracze sobie tańczą. Napiszcie mi w komentarzu, czy widzieliście czerwoną pandę. Dobrze. Idziemy dalej. Co następne? Rush Hour. To jest ta nowa mapa, co nie do, niedawno dodali. Chyba jakiś tydzień temu. Dwa. Dobrze, nam idzie. Śledzimy tego typa. Dobra, on tu też jest. Widzieliście? Ktoś mnie chciał spunchować. Ten punch. On jest bardzo dobry. Oj, widzieliście? Odpadłem. Dobra. Teraz wam pokażę te nowe emotki. Jak wejdziecie w sklep, to tutaj jest nowa taka rzecz. Chwila. Okej. I tutaj, w tym miejscu, pośrodku klejnotów, a tą nową skórką i, emotką, i animacją są, jest emotka i animacja za darmo. Mamy też koło walentynkowe i koło rubinowe.
Teraz kolejna gra.
I czekaj.
Dobra. Ładuje się. Zobaczmy, kto będzie pierwszy. I przepraszam za inne dźwięki, ale jestem teraz w drodze do domu, więc no jest głośno. Jungle Roll na początek. Super, już mieliśmy, więc będzie dobrze. Dobra, idę lewą. Skoczę. Nie no kurde, jakie to było, to jest gęste. Nie mogę tam wejść. Dobra, przychodzę. Teraz przejdę. No i jak myślicie? Zostawcie teraz ten filmik i napiszcie w komentarzu, jak myślicie. Przejdę czy nie? I napiszcie w komentarzu, czy widzieliście, ile mam koronek i klejnotów. Zobaczymy. Aj, ja tu spadłem. Jakbyście chcieli wiedzieć, jestem nowy na tym kanale. I napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście więcej takich filmików ze Stumble Guys. Będę wam też, yy, będę wam też mówił, kiedy są nowe skiny, nowe rzeczy w Stumble Guys.
To było krótkie.